Jestem parafianką w kościele Świętego Wawrzyńca w Warszawie. Wczoraj byłam też na wielkiej pielgrzymce w Górze Kalwarii i prosto tutaj jestem, dlatego dla mnie to miejsce jest tak święte, dostaję tu wiele, wiele łask Bożych, po prostu zdrowia, bo jestem osobą niezbyt zdrową. Od urodzenia pierwszego syna, mam troje dzieci w tej chwili. Córka jest pielęgniarką też, ratuje ludzi codziennie. A jestem tak w ostatniej chwili i tak Opatrzność Boża nam pomogła, żeśmy tu zdążyli w tą ulewę i w ogóle, bo to przyjazd był nieplanowany. A jestem tu dlatego, mój wujek, Mieczysław Maksymiuk, był darczyńcą, zajmował w Polsce duże stanowisko, był darczyńcą tej świątyni. Jest już jego tablica, dzięki mnie i rodzinie już wisi ta tablica. Całej Trójcy Przeświętej dziękuję za dar zdrowia. W imieniu swoim i całej rodziny i w ogóle za całe duchowieństwo. Niech będzie w Polsce pokój, pokój, jeszcze raz pokój.